Hmm, a co ty masz taki dobry humor? A wiesz, wyspałem się, dobrze się czuję i mam po prostu dobry humor. <laughs> No wiesz, tato, co będziemy dzisiaj robić? Tylko nie mów proszę, że, nie, że będziemy jakieś smerfy łapać czy coś takiego, bo i tak je nigdy nie złapiemy. <laughs> Co ty wygadujesz? Kiedyś na pewno je złapiemy. I je zrobię wreszcie zupę z tych smerfów. <laughs> Moją wymarzoną zupę. No tato, no nie przesadzaj. Daj mi spokój. Daj mi spokój. Daj mi po prostu spokój. Hm, dziwny ten tata. On nigdy nie ma humoru. No właśnie, niech bierze przykład z nas. Już coś wymyślę. Kiedyś na pewno złapię te smerfy. Kiedyś złapię je. Co to tutaj? Drzwi uchylone? Ciekawe, czy ktoś w domu jest. Mini? Jesteś w domu? Chyba nie ma nikogo. Wchodzę. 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 Faktycznie nikogo nie ma w domku. Zobaczę. Może ma coś dobrego do jedzenia w lodówce. Klakier. O, o, banany są. Pełna lodówka. <laughs> Klakier. Miau. Ale będziemy mieli jedzenia. <laughs> Ale pierw pójdę zobaczyć do innego pokoju. Może znajdę jakieś wskazówki, gdzie mieszkają te smerfy. Klakier, za mną. Miau. Tutaj nic nie ma. Nie ma co szukać, klakier. Miau. Nie traćmy czasu, idźmy coś zjedzmy. <laughs> Haha. Miau. O, drzwi otwarte? Czy ktoś jest w moim domku? Miau, klakier. O, tam ktoś jest. Tam ktoś jest. Muszę szybko powiadomić policję. <laughs> Co to jest? Co to jest? Proszę wyjść z domku Mini, proszę opuścić domek. No i znów nas ta policja złapała. Klakier, to przez ciebie. Miau, to nie moja wina. Klakier, zawsze jesteś taki głośny. Ech, no musimy wyjść. Może wyjdziemy i szybko uciekniemy. Zobaczymy, czy nam się uda. Klakier. O nie! Jest pan aresztowany. Jest pan aresztowany. Ale ja nic nie zrobiłem. Jak pan nic nie zrobił? Pan się wkradł do domku Mini. Ja tylko chciałem... Nic pan nie chciał. Proszę za nami. No, no, no. Za nami. Jest pan aresztowany. Jest pan aresztowany. O, udało mi się pozbyć tego Gargamela. On zawsze jakieś kłopoty musi zawsze zrobić. Och, idę sobie coś zjeść.